Idziemy. Ja muszę zrobić. <laughs> Słyszałeś? <laughs> Co? Co? Norma się mi zieli? No wiem. Nie ruszacie mnie w ogóle. No. Jest Watson i Krypto.
Krypto gay, czy jak?
<laughs> Krypto, ten, maszyna to jest. On jest chyba cyborgiem jakimś.
A.
Krypto gay.
Fajnie wygląda w sumie.
O nie. Trójkąt, dawaj.
Oj, sorry.
Mm.
Ja już tyle nie grałem, że...
No też zapomniałem. Zobacz, jakie fajne są nowe te e, grafiki, no.
Mapy.
Meltdown. A tam jakieś areny porobili, tak poprzerabiali tą tą, że tam jest więcej tego kontentu. I tak za bardzo nie ogarniałam, wiesz, jak e, sama zmiana zagrać.
I to jest ten duet, tak?
Właśnie nie wiem, o co tu chodzi. Jak gram Bangalore.
Mm, to może ja Bloodhoundem wtedy.
No to jest spoko.
Chociaż ja muszę tam... Do platyny mi coś brakuje, że którymś ziomem muszę wygrać. Nie wiem, czy to jest Octane albo coś.
O! Pierwszych dwóch, no, musisz zacząć. Kurde, mam w tym... Znaczy nie ma platyny w tym.
Znaczy tam do wszystkich tych po prostu.
Mhm.
O sezon wygrany jeden, czyli tym już nie muszę grać.
King Tuk. We dwójkę, no, się gra. No fajnie. Fajny jest ten Brofist na tym. O, ale fajne to... Idziemy tam na lód zobaczyć?
No możemy.
Drużyna cię zawiodła, przyjacielu.
Coś się... A nie, coś się... Patrz, jakieś drogi są i... I samochody jeżdżą?
Nie, to teraz już nie ma zrzutów, tylko jeździ taki ten, znaczy samolotu, nie? Tylko jeździ sobie taki pociąg.
Aha, pociąg.
No właśnie nie, nie, jeszcze go nie odkryłam.
Nie pamiętam trochę jak się grało, ale... O, ile skrzynek. Jakiś teleport? Czy co to jest?
Nie mam kurde pojęcia. Słyszałam, że coś się otwierało.
Nie. Ty na dół zaskoczyłaś? A nie, tu jest...
Tak, widzę ziomka już.
Koło nas jest, ja jeszcze... O fuck. Strzela tam.
Ojej, spowoliłam.
Bo mój ma cztery naboje. Leczę się. O.
Dawaj, ziomek. A, dawaj, zabij go! Oj, za, położył mnie. Chyba inaczej. Odbiera go, możesz wbić na niego, bo dostał dwadzieścia w łeb. Wybiega za mną?
No, spróbuję.
Oj, nie udało się.
Ja.
Szybko było, a mi też zreagowało jeszcze go. Pierwszego. No ale...
Czyli bez celownika.
Ja miałam tą snajperkę.
Ciężko. A, ja dostałem Wingmana z jakąś tą szybką, ale nie trafiłem, nie? Tak w sumie strzeliłem do przodu.
Aha.
Nawet nie wiedziałem, a to się wychodzi normalnie, no nie?
Tak, to można, można normalnie wyjść.
Aha. No i nie trafiłem magazynką i tak się wyprułem szybko i zginąłem. A to coś mocnego, bo dostałem jeden strzał tylko, nie? Bangalore, sobie wezmę tego teraz. Mogę zmienić? Czy to... A to w grze chyba się zmienia, nie? Jak to?
Bangalore? No nie musisz teraz jej zmienić, jak puścimy grę.
A, już sobie mogę zmienić.
Znaczy jak puścimy grę i tak sobie możesz zmienić.
Aha.
Bangalore potrzebujesz?
Wiem, że tu któryś muszę... Nie no, tu mam te zadania na Bangalore i na Lifeline, nie? Ale tym właśnie do trofeum mi chyba brakuje. Ale nie jestem pewny. Jakiś dron. Proszę. Sztandar sojusznika? Z jego Aha, wysyłał. O, spoko. E, to wezmę sobie Lifeline'a.
Kogo?
Te zadania zrobię może.
Dobra. Dobra.
Zasłużyłam na swoją reputację.
Zasłużę. Boże, mu to po polsku.
Ja też.
Nie. Po niemiecku było fajnie. <laughs>
Po niemiecku?
No, po niemiecku, ale w tym, wiesz, z tymi downami.
Aha. No szkoda, że takiej nie ma, wiesz, że nie zostawili po prostu. Mogę ci oddać skok, czy nie?
Skacz gdzie chcesz, co to za różnica. A patrz, a teraz fajne to jest.
O, mogę oznaczyć jakoś. Nie, czekaj, to się...
Muzyczka jak jest, jest jak w tym, jak w Stranger Things, nie?
Nie słyszę tej muzyczki. Ale tam widzę, że walcz lub płacz jest coś takiego.
Tak na początku. Gdzie lecimy? Tu?
No tu gdzieś. No.
Czy nic nie było?
Hemlock, Hemlock.
Nie, współczuję ci, mam prowlera, jak chcesz. Oddam ci.
Ja mam czterdzieści pięć i alternator.
Czterdzieści piątka jest... O kurde, Spitfire.
Wziąłem hemlocka i alternator.
To smak zwycięstwa.
Kurde, nie znam tej mapy za bardzo.
Mógł być trochę drętwy, bo nie pamiętam
Pośpieszcie się.
<laughs> Mogę być trochę drętwy, bo nie pamiętam.
tych, wiesz, jak to się tam obsługiwało, te wszystkie przerzucania i tak dalej.
A, tam. Mi laguje i tak co chwilkę, więc...
To już jest w internetach, mówisz?
<laughs> Już jest w internetach. Już mnie słyszą. Nie, no będzie mi lagowało, to nie będzie fajne. Tam do przodu, w miejscu, w którym się strzelają.
To jest Peacekeeper, nie wiem, czy lubisz.
Nie, wiesz co, mam Havoka i Spitfire'a.
Ja mam hemloczka i alternator.
Idziemy w stronę ringu? Czy nie za bardzo?
No, już cię gonię, bo się zaplątałem w korytarzach.
W korytarzach pustynnych.
Tak.
A strzelają się z lewej gdzieś.
Labirynt.
Przenieśmy się na tę pozycję.
Czekaj, tu się chowało broń trójkątem.
E.
No.
Havok Prowler. On do Havoka już? To czemu nie?
Chyba że chcesz do Spitfire'a magazynek ci wyrzucę ciężko.
O, gierne.
I celownik chcesz?
E... No to chodźmy.
Jak to się...
Poziom pierwszy.
A czekaj, jak to się wysuwa?
Na większy dystans.
Options. A czekaj, bo założyłem. To ty tu biegasz, czy ja kogoś jeszcze słyszę?
Też słyszałem.
Wingman, no dobra.
Lecimy tam? A nie, to w drugą stronę. To chodź może. W stronę ringu.
Kamizelkę mam. W stronę ringu idziemy. No, laguje cię, widać.
Widać, tutaj leci ziomek.
Dobra, chodźmy za nim.
Zamknięcie pierścienia za minutę.
Choć tak w FIFA nie pograsz, to tam nie pograsz, ale w strzelankę na padzie jak trochę nie grasz, to z prawej też ich ktoś.
A tu są. Dostałam. Oj, kurwa, ja jestem głupia. Ładnie ją trafiłeś.
Za dziewięć dych.
Masz ją. Ile można napierdalać? Zajebiście.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Wyrzuć drona najpierw.
No, zapomniałem o tych dronach w ogóle.
Mm.
Muszę podładować osłonę.
A szybko osłona idzie. Mogę coś wziąć? A w sumie nic nie mam.
Yy, no, wiesz, ja tylko chcę wymienić.
Dobra, lecimy do tego.
Jak coś, coś to mów, bo wiesz.
Już nie, nie tam, wyjebane w to.
Pierścień ruszył.
No gdzieś tutaj postawiła portal, ale po co? Nie wiem, się też nie idźmy w niego.
Po prawej coś słychać, no nie? O, tu jest jakaś paczka jeszcze.
Potrzebuję chwili.
Jakbyś była zainteresowana. Niebieska.
Szukam osłon.
Gdzie?
Jak to się zaznaczało? Strzałką jakoś?
Nie, R jeden. Potrzebuję jakąś osłonę. A plecak.
Plecak. Ja ci mogę rzucić osłonę.
Daj.
Leci zrzut zaopatrzenia.
Mm, mam jedną, ale...
Do strefy lądowania.
Dzięks.
Muszę podładować
Dobra, idziemy.
Jazda z kurwami. No ale chyba na Siege'a też pójdziemy, nie? Trzeba zahaczyć, kurwa, jeden meczek.
No możemy sprawdzić. Prędzej się chyba odnajdę w Siege'u niż w tym. Wolniejszy jest przynajmniej. Ale cię laguje.
Tak się właśnie czuję, kiedy mnie laguje. Z prawej? Nie.
Na razie nic nie słyszę. O! Coś słyszałem. Jakby ktoś biegał po tych. Tu się nie ginie, jak się spada?
Nie. Ale kolorowa jest ta mapa.
O!
Z prawej gdzieś daleko.
No strasznie. Już oczy biorą.
No właśnie też nie.
Oczy bolą. <clears throat>
Saturację trzeba chyba trochę, kurwa, zmniejszyć, bo...
Czy nie idziemy na prawo?
Znaczy no w sumie, chociaż nie byłam tutaj nigdy, nie? I wiesz, tak bardziej w celach...
A. No w ogóle pierwszy raz na tej mapie gram. Czekaj, tu są te. Może podotwierajmy.
O, skrzynki. A wiesz, w takich celach czysto eksploracyjnych, nie? Bym się tutaj w sumie udała.
No, na tej mapie to gram pierwszy raz. Bateria osłony. Ja cały czas słyszę, jakby ktoś biegał, wiesz, po tych
No wiem, mi się wydaje, że mamy za cicho grę.
młotkach. A, to my jesteśmy w osłonie.
Tak.
Aha.
R dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj.
To lubiłeś.
No, no, to lubiłem.
Błyskawicznie zużywa amunicję.
Mam flat... A, za Wingmana, bo... Chcesz y, celownik? Ten, a dobra, mam już.
Nie, dziękuję.
Bo wyrzuciłem ten y, legendarny celownik.
Kurwa, no. Potrzebuję plecak większy. Z lewej coś biegło? Czy się wydawało? Tu.
Sprawdźmy ten obszar.
Yy, nie słyszałem, szczerze powiedziawszy.
Coś tu leci.
Ja cały czas słyszę...
Lecą tu. Lecą tu.
Chodźmy w tym. Wróg w polu widzenia.
Na dachu jest.
Zabójstw. Pilnujcie tyłu. Uwaga! Wzywam atak z powietrza.
Z prawej.
Nieźle im nakopciła.
Biega na nas.
O fuck, wjebałam się sama w swoje bomby. Ma po shieldzie już.
O, ginę.
Kurwa, nie widzę go. Gdzie on jest?
Pod schodami siedzi.
Dobra, mam go.
Załatwiłam cel.
Idzie do ciebie.
Kurwa, czekaj, bo mnie... Coś mnie dusi.
Nieźle im nakopciłam.
Jest!
Nad tobą jest.
Ja...
Ajajaj.
Sorry.
On miał chyba Spitfire'a, bo powiem, wystrzeliłem w niego trochę i... I mnie zabił raz dwa, bo mi się naboje skończyły, nie?
Ale dam dupy, sorry.
A, to obrażeń dużo zadałem.
Ale trochę mi przelaguje, trochę, wiesz, tak czasami.
Dlatego.
I to też jest takie kurwa słabe, żeby to ogarnąć wtedy.
No to sprawdzę, jak mam dźwięk, bo w sumie słabo słyszę te kroki.
Hmm.
Znaczy, cały czas mi się wydaje, że w ogóle słyszę kroki. Nie wiem, czy to jest jakiś... A, nie, no dobrze, mam dźwięk. Co, jeszcze jedną?
Si, tylko sobie wezmę drina zrobię.
Dobrze.
Dobrze. <laughs> Zjadłem. Co ten mały kurde kurwa? Chodzi? Co, wstawię sobie żarcie. Wezmę.